Hejka, witajcie w kolejnym vlogmasie na moim kanale.
Silent night, I only have one wish for that shooting star. Holy night, send me someone to love so I can hold their hand while we're ice skating round the tree in Central Park.
Dzisiaj mamy 7 grudnia, jest chyba czwartek, jeśli dobrze kojarzę, tak. I dzisiaj, jak widzicie po tytule, będziemy robić sobie sesję urodzinową, dlatego witam się z wami jeszcze bez makijażu, bo za chwilę razem będziemy się ogarniać, ale może zaczniemy sobie od kalendarzy adwentowych. Tym razem zaczniemy sobie od Ritualsa. Numer 7 znajduje się tutaj. O, mamy tutaj maskę na noc do rąk. Fajnie. Kładę od razu sobie przy szafce, także wieczorem przetestuję. I teraz Twinkle Candle. I tutaj numer 7, no ja już widzę. Mamy tutaj. Co my tu mamy? Okej. Mamy tutaj zapach do samochodu. Ja wiem, jak on pachnie. Jutro mamy w ogóle piątek i w sumie tak teraz sobie myślę, że nie będę jutro nagrywać vlogmasa, więc otworzymy sobie od razu ósemkę w obydwu kalendarzach. Za to w sobotę 9 na pewno nagrywam. Także ósemeczka. Czuję, że znowu to jest coś małego i mam wrażenie, że to jest znowu ten ciastek. Co jest? Znowu ciastek. O, zobaczcie, ósemka to będzie choinka. Tutaj otwieramy. Brokatowa mgiełka do włosów i do ciała. Fajnie! Ładnie pachnie. Siadam przy mojej nowej toaletce, którą złożyłam w pierwszym vlogmasie. Możecie sobie zobaczyć. Ja na przykład bardzo lubię oglądać takie filmy, jak ktoś coś składa, organizuje, ale przechodzimy do makijażu. Zrobimy sobie makijaż, zrobimy sobie włosy. Tort jako rekwizyt do zdjęcia robiłam sobie na poprzednim vlogmasie. Zrobiłam już kreski i nałożyłam sobie brokacik. Jest to w ogóle taki z Glam Shopu. Muszę wam tak pokazać. On mi się rozbił i ja muszę nim teraz tak używać. Chciałam sobie taki domówić, ale nie mogę go znaleźć, bo to jest jakiś rozświetlacz hit sezonu. Zrezygnowałam dzisiaj z większych cieni, bo robię, tak jak mówiłam, inny troszeczkę makijaż, więc nałożyłam tylko taki też w sumie z Glam Shopu, bardzo delikatny. Zrobiłam kreskę i teraz zrobiłam sobie tak jakby odcięcie cut crease brokatem i teraz przetestujemy sobie w ogóle pędzelek, który zamówiłam. On jest z Ibry i to jest taki cieniutki, dosłownie bardzo cieniutki pędzelek. Czy on się sprawdzi? Potrzebuję teraz zrobić takich kresek z przodu, coś w takim stylu jak jest tutaj. I mam tutaj eyeliner, wzięłam sobie z Inglota, to jest taki mocno czarny. Czy teraz ten pędzelek zda nam test? Jestem bardzo ciekawa, mam wrażenie, że nie. Zamawiałam go właśnie pod myślą o takich makijażach i czy on mi tutaj pójdzie. Dobra.
Okej. Nie maluję się tym źle, tylko brokat mi się zbiera. Ogólnie da się zrobić, ale powiem wam, że to nie jest aż takie precyzyjne, jak ja bym chciała. Dobra, zrobiłam już twarz. Użyję teraz sticka do konturowania z Fenty Beauty. Uwielbiam ten stick. Kiedyś miałam taki super Sephory, ale go wycofali i musiałam znaleźć sobie jakiś zamiennik. I oto właśnie on. Muszę się trochę przyciemnić, bo zobaczcie, jaka jestem blada. Miałam w ogóle też róż w płynie z Inglota od Komunikatywnie, ale gdzieś go zapodziałam. Szkoda, bo też był fajny. Robimy sobie trochę kolorków. Dokleiłam rzęsy i teraz malujemy sobie usta. To, co wcześniej użyłam do makijażu, to baza z NYXa, ta Marshmallow, podkład z L'Oreala Infallible, ostatnio mój ulubiony. Konturówkę mam teraz z Ingrid i to jest kolekcja Viki Gabor 01 i zrobię sobie kontur tą właśnie konturówką. I nałożę teraz błyszczyk, on jest z Maybelline. I makijaż póki co skończony. Teraz ogarniemy sobie włosy, w sensie ja je po prostu wysuszę i wyprostuję, bo zrobiły się tutaj lekkie fale i je jakoś upniemy. Myślałam o czymś w stylu, o, coś w tym stylu. Oczywiście tak wygląda pobojowisko po zrobieniu całego makijażu, także jeszcze to na szybko sprzątnę. Ej, wiecie czego zapomniałam? Przyczepić tych bralancików. Położę to na biurku, żebym widziała i zrobimy to, jak już będę miała gotowe włosy. I będę już ubrana w moją piękną sukienkę z Opoli, którą wam zaraz pokażę. Także lecę. Zrobiłam sobie fryzurę. Żel, który użyłam, to ten z Got To Be. Tylko ja nie wiem, mam wrażenie, w sensie, ja chyba wiem czemu, po prostu ja mam bardzo dużo baby hairów i one i tak tutaj wychodzą, o widzicie? I tego się nie da ujarzmić. No ale trudno, przynajmniej mi rosną. Wykręcę sobie za chwilkę jeszcze bardziej je prostownicą tak na tą stronę. Ale zrobimy sobie taki myk w tych włosach. Wezmę sobie wsówkę, bierzemy taki kosmyk i ten kosmyk owijamy wokół gumki. Ogólnie mogłam wziąć tych włosów tutaj więcej, ale nie szkodzi. I zamiast gumki mamy własny włos. Założyłam kolczyki. Lecimy dalej. I jest to sukienka z Opoli, jest przepiękna, także ja się w nią ubieram, daję dodatki i robimy już zdjęcia, ale w niej czuję się jak księżniczka. Zdjęcia zakończone sukcesem, a efekt pokażę Wam tutaj. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z tych zdjęć. Tak właśnie sobie to wyobrażałam. Tort wyszedł super, jeszcze go nie jedliśmy i nagrałam jeszcze takiego TikToka, patrzcie. On jest też genialny, przez to się poparzyłam świeczką w palec, bo zleciał mi gorący wosk, ale to nieważne. Zobaczcie, jak mamy fajnie nagrane. Pomocą mojej mamy.
And normally I would just forget that, except for the fact it was my birthday, my stupid birthday.
Fajne i wiele, wiele innych jeszcze ponagrywałam, także wbijajcie na mojego TikToka Paulineczka, Instagrama Paulineczka, gdzie wszystkie rezultaty będziecie widzieć, a ja muszę posprzątać to, co się tutaj wydarzyło, bo oczywiście po nagrywaniu blat wygląda w ten sposób, a reszty pokoju wam nawet nie pokazuję, także ja tutaj wszystko sobie ogarniam i za chwilę siadam do montażu, żeby ten film był już jutro, znaczy nie ten, ale ten drugi z dekorowania choinki. I co? Strasznie fajnie w ogóle po czasie wygląda te kombo, bo ta szminka jakby ze środka się już wyżarła, jest tylko mój kolorek i on jest taki w ogóle pudrowo-różowy, a to jest tam i sama ta konturówka, no i ten błyszczyk właśnie, to jest ten błyszczyk 002 Ice i on tak ładnie wygląda. Bardzo mi się podoba i ten makijaż w ogóle jest śliczny. Mega się w nim czuję i te włosy też są super, a wszystko jest super. Dzisiaj mam dobry dzień, także wszystko mi pasuje. Troszeczkę włosy mi się rozwaliły, ale to też nawet spoko wygląda, jak jest takie rozwalone. Dobra, lecę sprzątać.